Siemano, z tej strony Kacperek YT 123 i dzisiaj jest taki inny odcinek. Oczywiście powiemy, po co youtuberzy nagrywają odcinki takie, gdzie da się wygrać kod na gemy, czyli go podają. Otóż to jest to nieprawda, te kody, bo youtuberzy robią to tylko dla wyświetleń. Ja też nagrałem taki odcinek. Tak tylko, ogólnie. A to tak naprawdę nie działa. A potem ci, co grają w Brawl Stars, wkręcają się to i oglądają, a wtedy dają wyświetlenia, subskrypcje. I właśnie na tym to polega. No po prostu, o, takie coś. I no, to chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Także cześć. Do następnego odcinka.